Kamil Kwiatkowski, witam i zapraszam na sport. Zaczynamy od Lecha Poznań, który w piątek wygrał u siebie z Puszczą Niepołomice 4-1. Po dotkliwej porażce z Pogonią Szczecin w poprzedniej kolejce Lech Poznań przed własną publicznością chciał zaprezentować się tak, jak z Rakowem. Plan został zrealizowany, ponieważ Kolejorz znowu wygrał 4-1.
The game was good. We played good.
Mecz był dobry w naszym wykonaniu, wykonaliśmy dzisiaj dobrą pracę. To było dla nas ważne, aby zdobyć 3 punkty. W poprzednim tygodniu mieliśmy fatalne spotkanie, więc dzisiaj musieliśmy wywalczyć 3 punkty. Nieważne jak. I zrobiliśmy to, więc jestem zadowolony.
I'm very happy.
Lech wyszedł na prowadzenie już w drugiej minucie za sprawą trafienia Adriela Baluły. Puszcza wyrównała zaledwie 2 minuty później. Jeszcze przed końcem pierwszej połowy Baluła zgrał górną piłkę do Jespera Karlströma, a ten fantastycznym strzałem pokonał bramkarza Puszczy.
It's good to score and give assists. <laughs> I don't know if it's
Miło jest strzelić i zanotować asystę. Nie wiem, czy można to nazwać asystą, ale okej. To daje pewność siebie, ale tak jak powiedziałem, najważniejsza jest drużyna.
Fantastyczny powrót do gry zanotował Mikael Ishak. Kapitan niebiesko-białych strzelił gola, uderzając potężnie zza pola karnego.
Of course, I scored a goal, so I was happy, and I knew
Oczywiście strzeliłem gola, więc jestem szczęśliwy. Wiedziałem, że to ważna bramka, ponieważ kiedy prowadzisz jednym golem, nadal jest niebezpiecznie, więc kiedy strzeliłem na 3-1, pomyślałem, że mamy wszystko pod kontrolą.
W doliczonym czasie gry wynik meczu ustalił Antonio Milić, który trafił z główki po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Kolejny mecz piłkarze Johna van den Broma rozegrają za 2 tygodnie, ponieważ teraz czeka nas przerwa reprezentacyjna.
for me it's good. I have time to train and build myself.
Dla mnie to dobrze, mam czas, żeby potrenować i zbudować lepszą formę. Myślę, że to było ważne, aby po Pogoni i przed przerwą reprezentacyjną dać radość kibicom i sobie. Teraz czas, żeby odpocząć i wrócimy po przerwie.
Yeah, now it's time to rest and we go again after.
Po 10 spotkaniach Lech ma 20 punktów. W następnej kolejce rywalem Kolejorza przy Bułgarskiej będzie kolejny beniaminek, ŁKS Łódź. Zostajemy w temacie PKO BP Ekstraklasy. Warta Poznań również w piątek zremisowała w Kielcach z Koroną 1-1. Mecz rozpoczął się z 45-minutowym opóźnieniem przez awarię prądu na stadionie Korony. Warta Poznań wyszła na prowadzenie w 50. minucie po trafieniu Mateusza Kupczaka. Kapitan Zielonych odebrał piłkę Nono i pewnie strzelił. Korona wyrównała w ostatniej akcji meczu. Piłka obroniona przez Jędrzeja Grobelnego odbiła się od Martina Remacle i wpadła do bramki.
Jesteśmy oczywiście bardzo rozczarowani tym, jak wygląda końcówka tego meczu, szczególnie Te ostatnie dwie akcje chcieliśmy zagrać trochę inaczej w końcówce, mając dobry wynik niż w tych poprzednich spotkaniach. Chcieliśmy odepchnąć trochę rywala od naszego pola karnego i przez te ostatnie 15-20 minut rzeczywiście nam się to udawało. Dobrze wypychaliśmy. Korona nie była często w groźnych sytuacjach w naszym polu karnym.
Warta miała okazję na podwyższenie prowadzenia. W 64. minucie po rzucie rożnym Wiktor Pleśnierowicz uderzył z główki w słupek. Co ciekawe, Korona oddała zaledwie jeden celny strzał w drugiej połowie.
Właśnie dlatego, że doskakiwaliśmy do pressingu, z tego później była sytuacja, po której Korona miała rzut wolny. Oczywiście myślałem, że faulu nie ma, albo że jest dla nas, natomiast sędzia był bliżej. No i szkoda, musieliśmy to wybronić, ale niestety tego nie zrobiliśmy.
Warta i Korona są sąsiadami w ekstraklasowej tabeli. Obie drużyny mają 10 punktów na koncie i dla obu był to czwarty remis w tym sezonie.
Dziękuję zespołowi, dziękuję kibicom, że mimo wszystko w nas wierzyli i z tego remisu finalnie wszyscy się cieszymy i przerwę na kadrę musimy mocno, mocno, mocno przepracować na to, żeby po prostu w niektórych sytuacjach być po prostu konkretniejszym, bo dzisiaj za dużo tego takiego, nazwijmy to, mielenia, za mało konkretów.
W całym meczu kibice zobaczyli zaledwie 3 celne strzały. Kielczanie mieli znacznie większe posiadanie piłki, ale niewiele potrafili zdziałać w ataku pozycyjnym.
Nie udawało nam się dzisiaj to tak, jakbyśmy tego oczekiwali i tak, jak mieliśmy na ten mecz plan. Natomiast finalnie dzisiaj mój zespół nabiegał 120 km i dał naprawdę dużo z siebie, żeby wyciągnąć choćby remis z tego zabitego meczu.
Po przerwie reprezentacyjnej Warta zagra w Mielcu ze Stalą, a Korona zmierzy się na wyjeździe z Radomiakiem Radom. W klubie osiedlowym Krąg odbyły się pierwsze mistrzostwa Poznania w breakdance. Przy ulicy Dmowskiego zapanował hip-hopowy klimat, taniec, muzyka i dobra zabawa. Tak w skrócie można opisać Mistrzostwa Poznania w breakdance.
Ogólnopolski turniej tańca breaking, inaczej zwany jako breakdance, czyli pod nazwą Poznań Breaking Championship. W dzisiejszym dniu w trzech kategoriach wiekowych do lat 11, w kategorii od lat 12 do 15 oraz powyżej, czyli w kategorii pro. B-boye w formie bitw tanecznych rywalizują ze sobą o miano najlepszego.
Była to pierwsza edycja tych mistrzostw. Zainteresowanie było bardzo duże, o czym świadczy około 70 uczestników, którzy rywalizowali w najmłodszej kategorii wiekowej do 11 lat.
To wydarzenie w tym roku zorganizowaliśmy z grantu z miasta Poznania. Jeżeli się nam uda i mam nadzieję na wsparcie w latach przyszłych, to z pewnością będziemy kontynuować z tego względu, że widzimy, że odzew, jeżeli chodzi o publikę, jakby tak zwanych laików, którzy też tutaj dopisali, jak i o tancerzy z całej Polski jest bardzo duży, więc z pewnością będziemy starali się kontynuować to wydarzenie.
Bitwy taneczne były oceniane przez trzech sędziów, również tancerzy specjalizujących się w breakingu.
Sędziowie oceniają według kryteriów, które są jakby ogólnie przyjęte w tańcu breaking, czyli przede wszystkim dynamikę, oryginalność, kreatywność, zgodność z muzyką, rytmikę, po prostu Trudność wykonywanych elementów, flow, czyli to, że jak są ze sobą elementy połączone, ich styl, jak i jeszcze wiele innych elementów, o których można by było bardzo dużo mówić.
Jednym z uczestników był Sebastian, którego przygoda z breakingiem trwa już 5 lat.
Miałem 2 lata i wtedy, jak byłem z rodzicami w Krakowie, to zobaczyłem, jak na ulicy tańczą różni ludzie właśnie breakdance i od tamtej pory już chciałem się zapisać i kiedy skończyłem 6 lat, to mnie rodzice zapisali. No.
Co najbardziej lubisz w tym tańcu? Co ci sprawia największą radość?
Powery, czyli wszystkie kręcone, kręcenie na głowie, na barach.
Co ciekawe, breakdance został włączony do programu Igrzysk Olimpijskich i zadebiutuje na nich w następnym roku w Paryżu. To wszystko w tym serwisie. Kamil Kwiatkowski, dziękuję i do zobaczenia.